Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początek, kochani, pozwólcie garść informacji, najważniejszych ogłoszeń. Zgodnie z tradycją w dzień świętego Marka Ewangelisty, czyli w dzień Litanii Większej, 25 kwietnia, odbywa się procesja błagalna o urodzaje. Również i u nas w czwartek odbędzie się ta procesja, która rozpocznie się o godzinie 19:15, a po niej zostanie odprawiona msza święta. Procesja wyruszy do dawnej pierwszej kaplicy w Dyrdach na ulicy Piaskowej. Zapraszamy serdecznie także wiernych z parafii. W czwartek po mszy świętej będzie spotkanie Agapa w salce parafialnej, tutaj za ścianą, podobnie jak ubiegły czwartek, w ramach Kongresu Eucharystycznego, który przeżywamy w naszej diecezji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Od trzeciej niedzieli po Wielkanocy Kościół przygotowuje się do wniebowstąpienia Pańskiego. Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi: chwila, a nie będziecie mnie oglądać. I znowu chwila, a ujrzycie mnie. Te słowa Chrystus wypowiedział w czasie ostatniej wieczerzy i odnoszą się bezpośrednio wtedy do chwili Jego zbawczej śmierci oraz do chwili Jego zmartwychwstania. Jednak nasz Pan lubi za jednym razem tłumaczyć dwie lub więcej sprawy. Na przykład, gdy uczniowie zapytali Go o to, kiedy upadnie Jerozolima, a z świątyni nie pozostanie kamień na kamieniu, to Pan Jezus w drugiej części tłumaczy, co będzie na końcu czasów przy Jego powtórnym przyjściu. Więc Chrystus często tłumaczy, odpowiada na jedno pytanie, ale jednocześnie odpowiada na inne i wiele innych pytań. Tak działa Pan Bóg. My Go pytamy o jedno, a On nam nie tylko jedno wyjaśnia. Podobnie jest też i dzisiaj. Chrystus mówi: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, ale świat się będzie weselił.
Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Te słowa są jakby echem innych słów. Przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie. A więc słowa chwila, a nie będziecie mnie oglądać i znowu chwila, a ujrzycie mnie, odnoszą się też do chwili Jego wniebowstąpienia i powtórnego przyjścia na końcu czasów lub do momentu osobistego stanięcia przed Jezusem po naszej śmierci. Chwila, a nie będziecie mnie oglądać i znowu chwila, a zobaczycie mnie. Nasz Pan po swoim zmartwychwstaniu przez 40 dni ukazywał się swoim uczniom i dawał dowody, że żyje. Po tych dniach wstąpił w swoim ciele do nieba. Dlatego mówimy o wniebowstąpieniu. Maryja została w niebo wzięta, a Chrystus w niebo wstąpił. Dlaczego Kościół Święty, nasza Matka, tak wcześnie, czyli dzisiaj, po zmartwychwstaniu, zapowiada wniebowstąpienie? Mówi Chrystus w dzisiejszej Ewangelii: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Pan Jezus zapowiada ciężkie czasy, które przed Jego uczniami. Ale w tym wszystkim mają oni mieć mocną nadzieję. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Te słowa dawały nadzieję pierwszym chrześcijanom w czasie męczeństwa. Wy będziecie się smucić z powodu rzucenia was i waszych bliskich na pożarcie lwom, ale smutek wasz zamieni się w radość. Wy będziecie się smucić z powodu odrzucenia was przez cały świat, ale smutek wasz zamieni się w radość. Wy będziecie się smucić z powodu wyrzucenia was z armii i wszystkich publicznych urzędów, ale smutek wasz zamieni się w radość. Wy będziecie się smucić z powodu nienawiści pogan i ateistów, ale smutek wasz zamieni się w radość. O tej nadziei nagrody w niebie mówi także Chrystus w 8 błogosławieństwach, szczególnie w tych dwóch ostatnich. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Oraz błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was.
Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Nie dalej jak tydzień temu rozważaliśmy list świętego Piotra i nawet powiedzieliśmy sobie, że wskazania pierwszego papieża nie napawają optymizmem. Jednak dziś już wiemy, że im więcej będziemy na tym świecie cierpliwie znosić, tym większą nagrodę będziemy mieć w niebie. Święty Bernard, zapytany, co uważa za dobre życie, mówi: za dobre życie uważam znosić zło, czynić dobrze i tak wytrwać do końca życia. W swoim katalogu napomnień święty Piotr na czoło wysuwa absolutne wyzucie się cielesnych pożądań, bo one zawsze walczą przeciwko duszy. Ciało jest jak niesforne dziecko, które chciałoby obżerać się słodyczami i cały dzień siedzieć przy komputerze albo telewizorze. Taki styl życia nieuchronnie prowadzi do nowotworów i śmierci. Nasza dusza powinna być jak mądry rodzic wychowujący dziecko, czyli ciało. Ci, którzy zawodowo i hobbystycznie zajmują się wychowaniem młodego pokolenia, widzą, jakie to jest trudne zadanie. Można by powiedzieć, że to jest walka. Nie inaczej jest z naszym ciałem. Ale święty Piotr mówi, że to jest absolutnie podstawa. To jest podstawowa walka, jaką musimy nieustannie toczyć. To dusza powinna kierować naszym ciałem, a nie ciało duszą. Bo oboje, gdyby tak było, gdyby ciało rządziło duszą, to oboje wylądują w piekle. Taki będzie ich koniec. Pisze święty Piotr, postępowanie wasze wśród pogan niech będzie dobre, aby przyglądając się dobrym uczynkom wychwalali Boga. To jedne zdanie daje obraz tego, jak powinniśmy żyć pośród osób oddalonych od Boga i od Jego Kościoła. Zauważ, bracie i siostro, że nie przez nawoływanie poganie mają się nawrócić, ale przez obserwowanie dobrego przykładu naszego dobrego życia. Kolejne słowa świętego Piotra są jeszcze znamienitsze. Bądźcie poddani każdej ludzkiej zwierzchności ze względu na Pana.
Mamy być poddani ludzkim przełożonym ze względu właśnie na Boga, bo Pan Bóg chce. W całej tej lekcji Piotr nawołuje, żeby po prostu dobrze żyć. Tylko pamiętajmy, że to są czasy prześladowań chrześcijaństwa. Konkluduje święty Piotr słowami: wszystkich szanujcie, braci miłujcie, Boga się bójcie, czcijcie króla. Jednak najbardziej jaskrawe wezwanie do cierpliwości i nadziei jest napomnienie skierowane do niewolników. Pamiętajmy, że to są czasy starożytne. Niewolnik był rzeczą, był przedmiotem w posiadaniu swego pana. Za zabicie niewolnika nie przewidywano żadnej kary. To było niesprawiedliwe i dopóki Kościół nie miał dostatecznego wpływu na społeczeństwo, niewolnictwo było stałym elementem społeczeństwa. A święty Piotr co pisze? Niewolnicy, z całą bojaźnią bądźcie poddani panom, nie tylko dobrym i łagodnym, ale również surowym. To się bowiem podoba Bogu, jeżeli ktoś ze względu na sumienie uległe Bogu znosi smutki i cierpi niesprawiedliwie. Ktoś może zadać pytanie, czy to jest w ogóle możliwe. Tyle ścierpieć, tyle znieść, co niewolnik surowego Pana, który jest rzeczą zdaną na jego łaskę lub niełaskę. Dla człowieka to jest niemożliwe, bo zbyt dużo w nas ambicji, różnych myśli, marzeń. Dlatego dla człowieka to jest niemożliwe. Ale jeżeli ktoś znosi przykrości ze względu na Boga, to wszystko jest możliwe, bo Bóg wspomaga nas swoją łaską wtedy. Bóg daje łaskę. Święty Cyprian pisze: tak potężna okazuje się w nas siła ufności i moc wiary, że nasza cnota, czyli stałe czynienie jakiegoś dobra, stoi niewzruszenie nawet pośród zagłady świata, że cierpliwość jest pełna radości, a dusza umocniona jest zawsze w Bogu. To pamiętajmy, co w innym miejscu napisał święty Piotr: lepiej jest dla was cierpieć czyniąc dobrze, aniżeli cierpieć czyniąc źle. Albowiem wielka jest nasza nagroda w niebie i nigdy nie traćmy nadziei. Amen.